Dzień dobry, moje kwiatuszki. Dzisiaj również mam dobry humor. Yy, jedynie co to oczy mnie szczypią. Ale to z tego względu, że wczoraj yy, zmywałam tym z, z Botanics yy, tym płynem. Zawsze mnie szczypią, ale jest okej. Dostało mi się trochę płynu, to z mojej głupoty. Strasznie usta mi pękają i mam posmarowane. Mam tak pęknięte, ale to jest normalne w takiej przy takiej pogodzie, przy ogrzewaniu i przy wietrze zawsze mam popękane ostro usta. I mam tysiące balsamów, tysiące pomadek nawilżających i wszystko, o, aż mi e, puchną. Kochani, ja się w tym momencie szykuję, robię sobie kawusię e, słabą i dzisiaj się pomaluję. Z tego względu, że jadę z mamą do miasta, a czuję się na tyle dobrze, że wiem, że mogę wykonać makijaż i zrobię to z wielką przyjemnością, ponieważ dawno tego nie robiłam. Więc fajnie będzie wyglądać znowu jak człowiek. Znaczy, ja się nie wstydzę tego, jak wyglądam bez makijażu, naprawdę. Jest mi to jakieś um, obojętne, aczkolwiek lubię się malować. Tak jak mówiłam, lubię ten ruty, rutynał. To jest dla mnie takie naprawdę fajne i miłe. Okej, ja zabieram się za robociznę. Czas ucieka, muszę jeszcze do mamy napisać, że czuję się dobrze, że możemy iść. I do zobaczenia za chwilkę. Jak się pomaluję, to się pokażę, że jak wyglądam. <laughs> Żartuję. Pa, pa. Dzień dobry, kochani. Znacie to uczucie, że kiedy chcecie się wyszykować i e, robicie sobie makijaż, on wam w ogóle nie wychodzi? <laughs> Także jestem w tym pomarańczowym swoim sweterku. Dosyć fajnie wygląda, odbija się. Dzisiaj kita, kitka taka na wariata. Kolczyczki i jedziemy na shoppingowo. Do zobaczenia później. Muszę jeszcze wyjść z psem i zbieramy się do wyjścia. Pa, pa. A poczekaj, no jesteśmy w B and M-ie, zobaczcie, jakiego Mikołaja mamy. Tańczy na róże. No nie, no wymiata, nie? Zobaczcie, jaki ma mamuśka ładny płaszczyk ma. Jeszcze raz tu, na stopę. Fajne, nie? Tu mamy światełka, różne ozdoby.
Trzeba na te butelki z winem jeszcze. Mi się podoba to.
Które?
Wino se wkładasz. Jedną butlę w jedno.
A, fajne, śmieszne.
Super, nie? Aha.
Miśki fajne.
O, to jakie to ładne.
Te ładne, no. Fajne. A czekaj, pokaż mojego mordkę. No, ile to kosztuje?
Dwie dychy.
Dużo. Jak dla mnie. No, chodzimy, oglądamy sobie świąteczne te... Nie chcę tam przez ludzi przechodzić.
Aha, aha.
Choć jeszcze wrócimy się tutaj.
Ładna ta.
Także jesteśmy w B and M-ie i oglądamy sobie, szukamy różnych rzeczy. Na razie tylko oglądamy, bo jeszcze nie będziemy dekorować wszystkiego, ale pomału, pomału jakąś pierdółkę trzeba by było kupić.
Ale
Tak?
latarnia z Mikołaja, jak śnieg pada i pała, ale super, pierwszy raz widzę takie.
Wow.
Gdzie to? Sorry, gdzie to można kupić? Może tu idę. Czekaj, tu.
Albo Mikołaj, albo bałwanek jeszcze jest. Gdzie on jest? Ale fajne. Ile to kosztuje?
trzydzieści.
Kurde, ale fajne.
Aha. A już nie mam. A to są bałwany. Widzisz? No jeszcze ci gra, bo muzyczna latarnia śnieżna, ale to, to już do domu, nie?
Super, no. Tu jaki ładny Mikołaj. Jej, czy...
Aha, no buja się. <laughs>
Zobaczcie, jakie, no normalnie coś fanta...
Parę mitrę głowę.
Jak się rusza. Jak tu nie, nie ten...
Zobacz.
Nie kupywać. Mieć tylko kasę i zbierać na święta i stroić, stroić.
Tu jest to, nie?
Kochani, jesteśmy w McDonaldzie, przyszliśmy sobie na kawusie z mamą. Blisko, bo jesteśmy, zobaczcie, tutaj y, jesteśmy tutaj z murem, tam szukaliśmy tego. Y, szukaliśmy butów i swetra dla Russella. Zobaczcie w McDonaldzie, jakie fajne kubeczki świąteczne. Pijemy sobie kawę, kawę, nie kawę. <laughs> Kawę karmelową, nie?
Karmel latarnia.
No. Powiem wam, że to równie bardzo dobra. Ta waniliowa też jest bardzo dobra, też polecam, ale wzięliśmy tym razem karmelową. Idealna na takie zimne dni. No i tutaj sobie jemy cheeseburgera. Zaraz wybieramy się jeszcze do Asdy. Mam nadzieję, że jeszcze nam się zakupy udadzą i żebym mogła znowu coś pokazać wam ciekawego. Okej, no to do później. See ya! Słuchajcie, dostaliśmy od Eweliny U K, Ewelin U K cynkuwę, że jest ciężarówka Coca-Coli i jest, kochani, jest. Ale powiem wam, że jest bardzo dużo ludzi. Wzięliśmy, mamy tutaj mm, Miejsce, ale ja, ja wezmę chyba po szkole, przyjadę z małym, bo samym y, nam się nie chce łazić, a zresztą my jedziemy teraz do Asdy, więc dzięki Ewelinko, pozdrawiamy cię serdecznie, nawet nie wiedziałam i nawet nie wiem, co tam dają, co sprzedają, dużo, bardzo dużo ludzi jest, a że pada, to schowałam się pod budką. Dobra, do zobaczenia później, jedziemy dalej shoppingować. Kochanie, znajduję się teraz w Asdzie w Newton Mearns. Zobaczcie, jakie fajne ozdoby. Normalnie czuć święta. Śliczne. Tu można przyjść do Mikołaja. Fajna sprawa. Czekam na... Yy, czekam na mamuśkę. Mama se kasiorę wypłaca. I idziemy do... Sorry. Idziemy do Asdy. Asda jest tam z tyłu za tym. A to ogólnie jest duży e, shopping center. Znaczy duży, no taki średni, nie jest zły. Ale już wszędzie widać świąteczną, świąteczne klimaty. Zobacz, mama, jaka mycha. I ten bałwanek też się rusza.
No.
Dobra, idziemy. Kochani, jestem e, z powrotem w domku. Zawiozłam mamę e, do domu e, swojego. I ja już przylazłam do siebie. Nie, nie. Zobaczcie. Co tam pani kupiła? Hmm, hmm, hmm. Dzisiejsze zakupy, wszyściutko, co tu jest, dostałam od mamy. Ja sobie robiłam zakupy, a mama mi za nie zapłaciła. Dlatego, że jest kochana. Dziękuję ci, mamuś, jeszcze raz. I tak, babcia kupiła Russellowi nowe buty, bo mieliśmy już mu nowe buty kupić. Zobaczcie, takie szkolne, bardzo ładne. Fajnie zrobione z Asdy, ale takie ładne. Bardzo mi się podobają, Russellowi na pewno też się spodobają. I cena dwanaście pięćdziesiąt. Także znowu będzie miał na długo, długo. Później e, żelki po, po dwie paczki dla dzieci i tu jedna, bo było pięć za funta. E, tutaj mm, mają ubrać się któregoś chyba dwudziestego siódmego w jakiś akcent świąteczny, normalne ciuchy z akcentem świątecznym. I babcia kupiła Russellkowi taką ym, koszulę, bluzę, no taką bluzę koszulową. O! Zobaczcie, jak fajnie i tu się wkłada głowę i wygląda, że taki Mikołaj ubrany. Bardzo fajnie. To wzięliśmy sobie gazetkę. Gazetka oczywiście Asdowa, darmowa. Ja wezmę, wiecie co, odłożę tą, tak ładnie położę, bo to jest białe i o, już włos Blackiego. Gamonia jednego.
O, także wykładam dalej. Mandarynki, dwa kilo mandarynek za tylko i wyłącznie dwa funty, więc fajne. A mandarynki teraz, wiecie, taką zimową porą. Jajka. Później, a później czekolada, ale czekolada fantastyczna, bo truskawkowa. Więc zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Dzieciaki lubią, więc czemu nie? Yy, Misiek dzisiaj jedzie, więc na drogę mm, dwie puszki. Dwie albo trzy, chyba dwie. Jedno mleko, żeby nie brakło, później są dwie yy, zupki. Później bab- miałam dokupić yy, jedzenie dla psa, a babcia zrobiła mu również prezent. Znaczy babcia, no w sensie yy, mama moja, ale zawsze mówię, że babcia. Yy, kupiłam sobie taki nowy jakiś yy, szam, szampon yy, kokosowy, kokosowa yy, woda z, na bazie wody kokosowej, o może tak. Yy, odżywka i szampon. I słuchajcie, mieliśmy dzisiaj parę nieszczęść. Wszystkie rzeczy nam się otwierały i powylewały. I zobaczcie, już też jest otwarty. Yy, tu był otwarty. Wylało się dużo produktu. Uuu, po, po, yy, do, na szczęście do tego, do siatki, ale siatka cała ubrudzona. Później nam się otworzyło w następnym sklepie w Asdzie, bo to jest część z Asdy, część z B and M-u. Yy, otworzyły nam się yy, parówki i wylała się cała woda z parówek i śmierdziałyśmy parówkami. Yy, jogurty. Później tak, yy, zupki chińskie, cena takiej zupki dziesięć pi, bo była przecena. Yy, baterie, które są właśnie kokosowym, no pachną przynajmniej ładnie, ale ślizgie. Tu jest, nie wiem czy widzicie, to chyba raczej nie widać. Kokosowym yy, płynie. I Russell nie ma rękawiczek. I babcia kupiła mu rękawiczki Spidermana. O, ja tak pokażę, za funt czterdzieści dziewięć Spidermana. O, tak. I jeszcze y, nowa seria jest w B and M-ie. Y, tutaj są te końcówki do fajeczki i liquid, więc zobaczymy. I kosztują tylko po funcie. No i tyle. Idę zobaczyć, czy coś napisałyście. Coś pies podejrzanie poszedł tam, chyba coś znowu ukradł. A mnie strasznie oczy bolą. Yy, od tego, nie wiem, czy cienia, czy, czy czego. W ogóle rozmazałam się cała. A idźcie. I tak mi się nie podoba w tym szarym. Mogłam jeszcze coś dodać, ale już byłam spóźniona, jak mama przyszła, to kończyłam się malować, bo się rozpisałam.
E, trochę na Facebooku i, i później tak o. Musiałam się spieszyć. Okej, robaczki, później się do was odezwę, jak już będę robiła obiadek albo nawet po obiadku. Na razie, papa. Kochani, mój dzień praktycznie dobiega końca. Ja y, teraz, znaczy dobiega końca, w sensie nagrywania, z tego względu, że czeka mnie y, zawiezienie Miśkowi jedzenia. Dzisiaj jadę aż kilka y, kilometrów, żeby zawieźć mu jedzenie, bo nie może straczy, yy, zboczyć z trasy, straczyć z prasy. Dobra, okej, Mazia, idź już spać. Zrobiłam już ma tutaj wałówę i tak dalej. Ja chciałam wam pokazać, co dzisiaj na obiad. Jakoś niespecjalnie dzisiaj to wygląda, ale bardzo dobrze smakuje. Makaron z sosem. Czekam na małego. Będziemy robić lekcję, bo poszedł do mamy podziękować mu za y, jej. Widzicie, już się plączę. Podziękować jej za y, kupione rzeczy. I próbuję złapać jakieś fajne światło, żeby było mnie widać. O, już mi powychodziło wszystko, to na wierzch wyglądam okropnie, ale, ale czuję się świetnie. Co prawda już zmęczenie bierze nade mną górę, ale to nie szkodzi. Jeszcze tylko mnie czeka podróż. I można wtedy zmyć makijaż i się wykąpać, zrelaksować, obejrzeć jakiś film. Także ja idę wcinać, bo mi stygnie tam na blacie. A z wami się żegnam serdecznie bardzo. Aha! Dzięki, dzięki i jeszcze raz dzięki. osiemdziesiąt jeden kciuków w górę. Uuu, mój sukces, mały sukces, świętuję. Jakbym miała czym, to bym opiła, ale trzeba czekać do weekendu. <laughs> Żartuję. W sumie chyba mam jakieś wino. Wypiję lampkę za wasze zdrowie i za większą ilość kciuków w górę. Jedziemy do dziewięćdziesięciu? Może pod tym filmikiem. Pa, pa! Do jutra!